Pim, pim, pim. Oh. Freddy is out of power. No nie, jest dobrze.
I am terribly sorry. The recharge cycle had not yet completed when I found you.
O. Ty mnie znalazłeś, czy ja znalazłem jego?
You must continue without me. I will guide you on your Fazwatch in case you get into any trouble.
Chyba on mnie raczej nie znalazł, nie?
I don't know if I can do this alone.
Freddy, schudnij, Boże drogi. O, save. Give me that save. No, bug. No, ja, dobra. Food storage. What? Food storage. All food materials must be... A. Wszystkie... E, all food materials must be secure storage at closing. Chica's been cleaning chicken. Aha. Chica je śmieci. Czyli je siebie. Okej. Okay. To... To mi przypomina... To jest Chica?
It's Chica. Maybe I could distract her with something.
Noisemakers. O. Czyli to. O. Stealth. Kiedy kucasz, boty mają trudniejszy czas w y, szukaniu ciebie. O! Y, y, niebieski oznacza, że nie jesteś widoczny, zielony, że bot ciebie szuka, czerwony, czyli że jesteś złapany. Okej, czyli coś nowego. Jakiś nowy system.
This area is off limits.
No to kucakiem przebiegnę, okej. Sprint. I stamina. Nie możesz... Okej, skoro oni mi to teraz powiedzieli, to znaczy, że za chwilę będę musiał spierdzielać. Ja to wiem. Ja tu idę szybciej. A może nie jest? Ja nie wiem, gdzie miałem iść. Jeszcze tu jest save. Okej. Okay. Za chwilę będę musiał spierdzielać. Ja to wiem. Zachowam staminę.
Ja pamiętam to na trailerze, ale inaczej wyglądało. Wiedziałem. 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 O, to też był... Okej. Za dużo rzeczy z trailera. Ale oni są... Boże. To Chica tak... Nogi ma tak długie, że biegać nie musi. Czy oni już są tu? Ja chcę zobaczyć, jak oni tu są. Siema.
Well done, Gregory. You found a security office. You should be quite safe here. The doors were designed to keep our highly trained security staff safe in the event of an emergency.
Uh,
As long as the doors stay closed, which they will, as long as there is ample power.
which they will. As long.
Freddy! The power's only at fifteen percent and they're pounding on the door! How am I gonna get out of here?
Do not panic. You should see an interface on the security desk. Hold on while I make it accessible to you. There, you can now activate security protocols.
To było szybkie. Czemu on może takie rzeczy robić? Pizza kamery.
Fazwatch's and those boxes on your minimap are nearby security cameras.
O, what the f... O to? Gdzie boksy?
When movement is detected by the camera's motion sensors, you should see red alert icons.
Czy mogę... O, mogę tak robić.
Switch between the cameras to find a safe path out of the office and to the main lobby.
O, Monty. On faktycznie wali w te drzwi. O, w te wali drzwi, okej. Okej. Okay. No tu nie przejdę raczej. O, tu mogę. Słyszę, jak Chica sobie chodzi. Wszyscy są tacy tłuści, bo... Jeju, w sensie... O, hiding places. O, jeśli bot widzi mnie, jak się chowam, mogą... Mogą mnie znaleźć w instancie. Ja to sobie zbiorę. Chica piniata. Ale tłusta.
Freddy Fazbear's Mega Pizzaplex is now closed.
Close.
Initiating nighttime maintenance.
Nie. Nie.
No, no!
Nie.
Still here! Now what am I supposed to do?
How unfortunate, Gregory. You missed your chance. But there is still hope.
No. No shit, Sherlock.
You should be able to escape when the security doors reopen at six A M Until then, keep moving.
And try not to draw attention to yourself. If there is another one, these turnstiles require a complimentary Pizzaplex entry pass.
O. No Jezu. Czemu wszystko <laughs> musi dawać tekst?
There should be one located near the main entrance.
No, o. Śliska podłoga. Mm. Czy on tam, on to myje płynem? Jako ja nie chcę do niego podejść. Tu coś jest. Ja tylko... Okej. Ticket entry pass. Entry pass, powiadasz? Give me. Czemu Monty wygląda, jakby był na jakichś dragach? <laughs> Zobacz sobie jego mordę. Co to jest? Za blisko, gościu. Co tu Chica nagle jest? Aha.
Well done, Superstar.
A.
You have accessed the lobby.
Ona tu ma chodzić?
Fortunately, that complimentary entry ticket does not allow you to enter the pizzeria. You can find an upgrade machine in customer service.
To po co mam go? Chociaż mógłbym przed to przeskoczyć. Ale nie, po co? Easy money, notka. Okej. Okay. My cousin work here. He's screwed. Mój kuzyn tu postara... Okej, postaram się to przetłumaczyć. Mój kuzyn tu pracował. Mówił, że magnety psują machiny biletowe. Po prostu idź do Fazpada i, i zejdź down to customer service. E, przez e, tylnie drzwi i wzię wziąć i weź stack ticketów. Będę na ciebie czekał ze na zewnątrz. Jeśli słyszysz boty, po prostu chowaj się, dopóki nie wyjdą. Będzie fajnie. On do mnie mówi, czyli mam go znaleźć? Tak. O, Chica jest na górze. That's kinda bad. To źle? Trochę zobaczę, jak wygląda. Fazpad. Gdzie jest Fazpad? Mnie nie widzi. Ona mnie nie widzi. Ona jest ślepa.
This ticket doesn't even work. It says, good for entrance to the lobby shops. Upgrade options available at customer service.
Glamrock Gifts.
Also good for one free prize from Glamrock Gifts while supplies last.
O, to jest Glamrock Gifts.
I wonder what the free prize is.
What the fuck? Check the cameras. Remember to the security. Locate enemies. Cameras green view. Okej.
Ona idzie tu na górę? Nie. Hmm. To jest stealth mission, bo jestem, jestem w takie rzeczy trochę dobry. No, widać, że ich patrol jest po prostu łatwy. Ja będę te kamery uży- używał. Ale kolega mi mówił, że youtuberzy to ledwo odywali.
Freddy, I found a free gift.
O.
Uh, it's a crappy Mister Hippo fridge magnet?
mister Hippo. Ja chcę takie pluszaki.
Lame.
Czemu?
I am sorry, Gregory. I am truly sorry.
Ja chcę takie pluszaki. Są magnety. A myślałem, że mogę je zebrać. Stulcika. Stulsika. Swój dziób dosłownie. No. Teraz zgaduję, że muszę iść na drugą stronę. Mówili, że używaj kamer, no to to będę robił. Um. Onestu. W tą stronę pójdzie. Idzie na dół schodów, to jestem safe. Tak. Na chillku. Co customer service na dole. U. Hello? Ja nie wiem, jakie są ich hitboxy. To jest najstraszniejsza część. O, jaki, ba, paczka. Czy to jest to? Ice Inspection. E, dziękuję za kontaktowanie Low Budget Building Constructions. E, zrobiliśmy ins inspekcję, e, żeby znaleźć... A nie. I znaleźć nic złego w twoich, waszych wentylacjach. De, te głośne dźwięki uderzania i nie wiem, szarpania da... <laughs> No jak widelcem po talerzu. Dźwięki, które były zreportowane, nie, nie pojawiają się. Do, a nie. Nie. Nie mogą ich reprodukować. Nie mogą ich jakby, no, sprawić, żeby były. Żeby to słychać dokładnie, jak opisali. Zadzwońcie do nas. Yy, zadzwońcie do na, zadzwońcie do nas, jeśli znowu się stanie kif. Okej. Tak, wiem, kamery. To coś jest. Coś jest ciekawego? Jest, prezent. Zielony.
Glam czy kablarz? Ok. Ok. Okej, okej. Muszę sprawdzić, czy to się nagrywa, bo ja nie wiem. Okej. No, no spokojnie. Nie, tu. Tu. Co to?
It ate my pass!
Try that terrible magnet you found.
<laughs> No martwy Kelpie.
Magnet scrambled the machine! Oh man, not some kind of daycare pass?
Nie. On jest ulany.
That is great news. I will meet you in the daycare.
Eee.
The entrance is on the second floor balcony.
Gdzie jest... O. Oh, shit. Czy on do mnie idzie? Nie, on tam stoi. Okej. To było przerażające. That was very creepy, amigo. Byczku. Gdzie ona idzie? Ona idzie na górę. Jak ona idzie do mnie, to ja to zgłaszam ją. Nie idzie do mnie, nie? Nie, ona nie idzie do mnie. Okej, ona się odwróciła. Gdzie ten gówniak? On tam jest. On tu jest. Okej, już znam jego patrol. On tu się zatrzymuje. I idę. Znaczy, no znam. Jak ona mnie stąd zauważy. No, że, że chociaż jumpscare jest fajny. Bo z takich gier to jumpscare już nie są straszne. O, okej. Okej, mogę... Teraz moja kolej. Mogę iść. Próbuję bardziej tyłem. No bo wiecie. High ground. High visibility, if you know what I mean. Okej, tu miałem iść, tak? W kibla. To jest kibel. Ta. Okej, nie dziwię się, ktoś tu się obsrał, że tu stoisz. Hmm. O, bug. To okropne w tłumaczeniu, więc... Spokojnie, to nie będzie pierwszy raz.
Night Terrors. Wait, what? Nightmare? Mój syn nigdy nie miał problemów z, z spaniem, ale po tym, jak spędził evening, dam dzień w daycare'ze, w, w żłobku, <laughs> kurwa, w żłobku, no okej, w daycare'ze y, nie może już spać z, z włączonymi spa, z, nie może już spać z włączonymi światłami. Ich po prostu płacze i płacze, a wtedy, kiedy pozwalam mu zatrzymać światła, obsikuje łóżko. Witaj w klubie. Czyli już wiem, że tu nie chcę iść, ale tu jest prezent, więc chyba chcę. Mam nadzieję, że tam coś jest chociaż ukryte. Bo jak tam mogę wejść tylko raz. Ta muzyka mnie, Boże drogi, ambient. Fontanna, ale ładna. Ta gra jest piękna, ja uwielbiam tą podłogę. Kurde, chciałbym mieć taką w domu. Ale nie, po co montować, bo za chwilę Rosja przyleci i bum, po życiu, nie? No. <laughs>
Gregory, I am unable to reach you.
dwunasta trzydzieści.
Check the daycare security desk for a security badge, then let me in.
Security desk. To? Security badge. Nic nie ma, jest tylko chips z F NAF V R. Papierek z F NAF V R. Bat M. Bendy and the Ink Machine? Batm? A nie, bo to było Batim. Hmm. Hmm. Sus. E, tak. E, Okej. Telewizory. Muzyczka kozak. Tego, jak ja tego nie zauważyłem? Powiedziałbym coś, ale <laughs> nie mogę. Okej. Nie będę marnował czasu. Chyba tu sobie zakończymy. Um, niestety, ale trochę to już trwa. Tu sobie zakończymy odcinek, więc see ya, see, see ya later.